Witajcie w Let's Play Sapper. Jestem Kkajetuss IV i nagrywam kolejny odcinek. Dzisiaj zagramy sobie w Sapera, ale też w nową grę, która mnie zainteresowała. Na początku zagramy sobie w Sapera, dla przypomnienia. Tu będzie bomba, tu, tu nie, tu, tu, tu nie. To będzie... Tu musi być i tu musi być. Tu. Tu nie. I tu. Tu będzie. Tu. Och, koledzy się rozłączyli. Och, nie to. O, dalej. No więc teraz wygraliśmy. Proszę bardzo. To był kolejny odcinek serii Let's Play Sapper. Żegnajcie.